Chodź. Kto? Ale kto? Ja? Że ja? Ja? Ty się nie pomyliłeś? Ty naprawdę mnie znasz? Ty wiesz, co ja tu w środku noszę? Jaki potencjał i antypotencjał? Ty. Chodź. Też pozwól, żeby Pan Bóg ci z Najświętszego Sakramentu, żeby mógł tak na ciebie popatrzeć z miłością. Pozwól Mu popatrzeć na siebie z miłością, wyznać ci na nowo tą miłość i powiedzieć: stworzyłem cię niewiele mniejszym od mojego Syna. Widzę w tobie Ducha Świętego. Jaki ty jesteś do Niego podobny. Chodź, poszalejemy. Mam dla ciebie szalony plan miłości. Tworzymy go razem. Chodź, zaszalejemy razem.